Cześć kochani widzowie, tym razem Abarth 695 Competizione. Włoska kuchnia, włoskie jedzenie na pewno bardzo nam smakuje. Jedziemy zrobić jakiś test tym autem. Zobaczcie, jak wygląda. Potem na przebitkach pokażemy Wam spokojnie na zdjęciach, jak to wygląda. Wydawałoby się, że zwykła 500, natomiast powiem Wam, że pierwsze kilometry pokonane tym samochodem robią piorunujące wrażenie, szczególnie układ wydechowy, który jeszcze jest z klapami i ze znaczkiem tutaj Abarth. Zobaczmy, jak pójdziemy za suwarką. No, jak Wam się podobało? No i co? Nieźle. Podobało się Wam? Teraz. Dobra, startujemy. Witajcie, lecimy dalej. Po tym krótkim wstępie Abarth. Abarth w środku jak 500, oczywiście tutaj kierownica, wszystko automatyczna, skrzynia sekwencyjna i rzeczywiście ten tryb tutaj po kilku kilometrach jazdy bardzo nam się spodobał. Jest to bardzo twardy samochód na 17-calowych obręczach. I zobaczymy jeszcze, jak on jeździ w ruchu miejskim. Przyjechaliśmy kawałek autostradą. Środek tutaj nie porywa, nie rzuca na kolana niestety, te plastiki, to wszystko jest dosyć twarde, natomiast bardziej chodzi o doznania, które dochodzą do naszych uszu i frajda z jazdy za kierownicą, która jest naprawdę niebywała. Lecimy w takim razie. Teraz można powiedzieć, że spokojnie, całkiem sobie droga mija. Ruch miejski, Za nami. Mam kilka uwag od razu na samym wstępie. Kierownica i układ kierowniczy jest dosyć twardy i on się utwardza jak gdyby przy większych prędkościach, natomiast przy małych prędkościach ten opór jest dosyć mały i wydaje się taki jak tutaj by, słuchajcie, jak taki luz by był tutaj jakiś i nie jest to też moja tylko opinia, już któraś osoba z kolei o tym wspominała. To jest troszeczkę dziwne takie uczucie, wymagające przyzwyczajenia, ale okej, w porządku. Jedziemy sobie teraz na trybie zwykłym takim, on wtedy nie szaleje, ten silnik nie bulgocze, potrafi jechać na czwartym biegu, słuchajcie, niecałe 2000 obrotów, jeżeli mocno nie ciśniesz gazu. I co ciekawe, zadowolił się, czy zadowala się przez cały czas niecałymi 10 litrami na setkę spalania, słuchajcie. A muszę przyznać rzeczywiście, że wykorzystujemy po mieście jak gdyby pełen potencjał tego samochodu. Cześć, witajcie serdecznie. Czas na podsumowanie naszego testu. Po kilku dniach jeżdżenia Abarthem 695 w wersji Competizione mamy same pozytywne wrażenia. Oczywiście w komentarzach i w opisie umieścimy Wam jakieś szczegóły dotyczące spostrzeżeń, bo trudno to wszystko spamiętać. Natomiast generalnie ten zamieński zapierdzielacz sprawił na nas bardzo dobre wrażenie. Fotele, jak widzicie tutaj Abartha sygnowane logiem Sabelta, są co najmniej ciekawe, natomiast no mogą być dosyć ciasne i mają jeden problem, ponieważ nie mają jakiejś większej regulacji, na przykład góra-dół. W związku z tym część osób będzie miała problem ze znalezieniem pewnie właściwego miejsca za kierownicą. Ale można się czepiać tu oczywiście, jeśli chodzi też o wnętrze plastików. Myślę, że tutaj producent, wykonawca tego samochodu na montowni troszeczkę nie zrozumiał intencji projektanta i pozamieniał alkantarę i kawałki skóry tutaj i poumieszczał je troszeczkę chyba nie w tych miejscach, ale okej, nie? No, mimo że te plastiki tutaj są dosyć twarde i wyglądają jak w zwykłej 500, jednak no, zapominasz o tym bardzo szybko, gdy odpalasz już silnik i szczególnie ten przycisk taki, który mamy na kokpicie, czyli skorpionika, czyli Abartha i automatyczna skrzynia biegów, która mogłaby działać lepiej i jest o 5 przełożeniach. No nie jest to jakiś siedmiobiegowy DSG niestety. Jakoś próbuję dawać sobie radę okiełznać ten dosyć mocny i żwawy silnik.
W tym niewielkim i lekkim aucie. Samochód waży w okolicach 1100 kg, więc 180 koni i 250 niutków. Naprawdę robi tutaj dobrze robotę i ta moc samochodu jest rozwijana w taki sensowny, rozsądny sposób, także raczej myślę, że ci nie zabraknie nawet w ruchu autostradowym. W takim ruchu poruszaliśmy się kilka razy i nie było jakiegoś tam wstydu. Wręcz nawet puściliśmy się swego czasu, co zobaczycie na filmie, za Subarką i nie wyszło to najgorzej, on się fajnie odpycha, fajnie wbija to następne na wyższe przełożenia, ale no, staramy się raczej podczas jazdy nie używać za bardzo łopatek, tylko trybu automatycznego. No, ciężko jest to dobrać, chociaż osobiście chyba decydując się na taki samochód, czy ponownie wybierając jakiś ten model do testu, zdecydowałbym się chyba bardziej na manualną skrzynię, bo myślę, że ona mogłaby działać lepiej i bardziej trafnie mógłbyś dobrać do przełożenia do swojego stylu jazdy. Ja osobiście nie preferuję tych manetek, łopatek tutaj pod kierownicą, chociaż one w dobrym miejscu są ułożone, ale są osoby, którym to się może spodobać. Jeśli chodzi o zawieszenie, jest zestrojone dosyć twardo, położone jest na 17-calowych kołach, opony w rozmiarze 205 50 17. Wydają się, że robią dobrą robotę. No akurat w tym testowym egzemplarzu założono opony wielosezonowe, co osobiście uważam za błąd, żeby do tak mocnego samochodu, który w zasadzie jest pożyczany czy kupowany z myślą o tym, żeby zapierdzielać po ulicach, założyć opony całoroczne. Oczywiście z punktu widzenia wynajmującego jest to dosyć tanie rozwiązanie, natomiast no, odbiera bardzo, bardzo wiele fanu z jazdy i muszę Wam powiedzieć, że czy to na najwierzchni suchej, czy teraz w ten deszczowy weekend, no sprawiały przy szybszej jeździe no dosyć spore problemy, muszę powiedzieć, więc nie można było do końca wykorzystać potencjału tego samochodu, a naprawdę jest on bardzo, bardzo duży. Co ciekawe, nie jest to polski samochód, ale niewielu z Was wie, że akurat Abarth od któregoś tam roku jest produkowany w polskiej fabryce Fiata. Obecnie jest to koncern Stellantis, w Tychach właśnie. Więc no nie mamy jakoś daleko z Krakowa do Tychów, może się kiedyś wybierzemy, tam teraz produkują Jeepa i pewnie jakieś kilka innych modeli.
Więc myślę, że w przebitkach wrzucimy Wam kilka zdjęć tego samochodu, bo to, co najlepsze, w zasadzie bardzo trudno przekazać będzie, no chyba że nasze emocje Wam wystarczają. Także jeśli się Wam podobało, zapraszamy serdecznie do subskrypcji naszego kanału. Pamiętajcie, żeby wrzucić łapkę w górę. To nam pomoże w tym, żeby działać jeszcze lepiej, testować jeszcze więcej samochodów. Także zapraszam serdecznie do obejrzenia naszych sociali również. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!